Aha. Cio. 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 To jest historia początek, są lata 90. Normalny zrobił na klatkach, a stukałem się wzrokiem. Przecież na klatkach klimacie, posiadła na klacie, dokładnie taka jak u was. Ty wczuwasz się bardziej w temacie, który kumacie. Rozmowa o typkach, połowa z niej jest o hajsie, połowa o narkotykach. Niby dwie różne sprawy, ale wiele je łączy. Żeby mieć ciągle haj, trzeba mieć wiele wąsy i to jest fajne. I mam kolesią bandę, na pomysł wpadłem, że się zajmę handlem. A mój adres znał, ja miałem świetny pomysł, więc mi dał 22 gibony komis. Za godzinę 4 z nich poszły z dymem, niedoszły dealer. Byłem i taki los i też ten spotkał resztę. Jak to nie dla was robota, to się za nią nie bierzcie. Aha. Tak, tak. Aha, yo. Jeszcze raz, haj. Oh. Są lata 90., nie wiem, który to rok. W radiu mam radę kolor, wolne i kolor szok. Pod nogami mam karton, WWA czyści kasę. Chcę sprzedać na mieście i mieć nareszcie kasę. Czas dorzucić lub nasz numer. Ustawimy się super, tylko mieć całą sumę. Masz być tutaj i tutaj, słuchaj o tym i o tym. Cukierfury nie szukaj, idę tam na piechotę. Śmigam z buta, muza mi pływa do ucha, a towaru przybywa. Każdy chce tego słuchać, nie wystarczy już sztuka. Biorą 300 znajomych, ty to gibony. Dealerem jak dealer, sam robiłem ten towar. Taką właśnie ma siłę gospodarka rynkowa. Kiedy każdym ogniwem jest jedna osoba. Sprzedawca, dostawca i ten, co konsumował. Yo! Aha,
Muzyka uzależnia dla was opium z głośników.
Yo!
Ta muzyka uzależnia dla was opium z głośników.
Jest nowe stulecie, chyba z dwójką na końcu. Każdy śmiga po necie, bo jest wreszcie na łączu. Hip hop jest w każdym mieście, każdy to odczuł. Zabrałem cios to głos hip-hopowców. Nagle ktoś robi coś, czego wcześniej nie było. Ma podejście właściwe i ma siłę właściwą. Jego ksywka to punkt, a profesja to DJ. Bestia idzie do dzisiaj, płyta po płycie. Płyta była za darmo, do ściągnięcia z neta. Ale była też wersja za 15 zeta. DJ Boogie TD, platynowy tandem, wersja CD za 15 zł pod latem. Coś na SN, na pewno za to miejsce. Podjeżdżałem tam Mercedesem Space'em. SN, bagarek nielegalny za szmany. I jedziemy dalej, to dla ciebie ten palec.
Dźwięku i bitu, muzyka uzależnia, dla was opium z głośników.
Jeszcze raz, Yo, yo.
Dealer. Dźwięku i bitu, ta muzyka uzależnia, dla was opium z głośników.
Co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Dobra.
Jak jest, dźwiękowo jest okej, tak?